Płuca związane są z powietrzem, a przy braku radości zazwyczaj gromadzi się w nich smutek, depresja. Ten organ łączy się także ze skórą. Gruboskórni stawiają opór, bronią się, ale to niezbyt dobrze. Proszę, skup swoją uwagę na oddechu. Obserwuj, jak rozluźnienie postępuje w różnych partiach ciała, a oddech pogłębia się samoistnie. Całe płuca są natleniane i nawet przy ciężkim powietrzu, wilgotnym, gorącym, można bez przerwy odżywiać ciało tlenem. Przy wdechu poczuj kanały nosowe, tchawicę, płuca, naczynia włosowate. Poczuj to. Jeśli palisz papierosy lub tak się działo w ostatnich latach, to mogą być zakrzepy. Ich smoła mocno obciąża płuca, a ich bioplazma pozostaje bardzo długo w aurze. Oddychasz przez nos. Zrelaksuj szczękę. Uśmiechnij się. Powietrze przechodzi przez drogi oddechowe. Rozszerzają się płuca i brzuch. Rozszerzają się także szczyty płuc. Obserwuj oddech, jaki teraz jest. Po kilku takich świadomych oddechach najczęściej jest lżejszy i wolniejszy. Czuj, co się dzieje w ciele. Czy napięcia puszczają? Tak to się właśnie dzieje. Świadoma obserwacja sprawia, że rozjaśnia się wszystko wokół.